Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj pobawimy się w zwierzątka. Idzie sobie krówka i mówi mu, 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 mu. Idzie sobie świnka i mówi kwi, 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 kwi. Idzie sobie piesek i mówi ho, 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 ho. Idzie sobie osiołek i mówi i o, i o, i o, i o. Idzie sobie zajączek i robi kic, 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 kic. Idzie sobie kotek i mówi miau, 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 miau. Idzie sobie owieczka i mówi be, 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 be. Idzie sobie konik i mówi iha, iha, iha. Idzie sobie kogucik i mówi kukuryku, kukuryku, kukuryku. I wszystkie zwierzątka sobie rozmawiały. A wy też możecie sobie porozmawiać jak zwierzątka. Kogucik powie kukuryku, krówka powie mu, mu, mu. Świnka powie kwi, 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 kwi. Piesek powie ho, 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 ho. Osiołek powie i o, i o, i o. A zajączek zrobi kic, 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 kic. Kotek powie miau, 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 miau. A owieczka powie be, be, be. A konik powie iha, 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 iha. I wszyscy sobie mogą rozmawiać.